Tak troszeczkę tak dla zestawienia, to jest Velázqueza, oczywiście siedemnasty wiek, to jest dziesiąty wiek, ale trochę podobne takie ułożenie głowy. To jest oczywiście późniejsze, to tylko tak dla ciekawości. I od trzynastego wieku zaczyna się bardziej eksponować ciało powykręcane Jezusa na krzyżu. To jest czas, kiedy po wyprawach krzyżowych zaczyna rozpowszechniać się bardzo kult męki Jezusa. Powstaje początki drogi krzyżowej i powstają też takie nurty duchowości w tej późno-średniowiecznej właśnie, takie naznaczone doloryzmem, czyli zwrócenie uwagi na cierpienie, wartość cierpienia. I na krzyżu, krzyż, ukrzyżowanie zaczyna bardziej eksponować to cierpienie Jezusa, wielkość ofiary. To jest krzyż, który jest, a, Pisano, Giunta Pisano, który jest w Bolonii, tysiąc dwieście czterdziesty rok. To jest twarz z tego krzyża zbliżona. Tu już jest zaznaczone bardziej cierpienie, chociaż nie ma jeszcze tego, nie ma jeszcze, ciało nie jest poszarpane przy, przy, przez biczowanie. Jest bardzo ładny, mi się podoba ten krzyż, chociaż jest rzadko reprodukowany. Mianowicie on się nazywa, e, e, się nazywa, to on jest w Hiszpanii w Muzeum Narodowym w Madrycie, ale który jest ofiarowany, to jest Ferdynanda i Sancha. Ferdynand król Leonu, Ferdynand pierwszy i jego żona królowa Sancha, która ofiarowała to dla katedry w Leonie, północna, północna Hiszpania, tysiąc sześćdziesiąt trzy. On jest, jest ciekawe, jak się gdzieś tam natknąłem, że to jest najwcześniejszy znany krucyfiks z terenów Hiszpanii, który przedstawia ciało Chrystusa na krzyżu. Zobaczcie, w Hiszpanii dopiero dziesiąty wiek ciało Jezusa na krzyżu. Wcześniej były krzyże, różne przedstawienie chwały, jakieś symboliczne, po raz pierwszy. Ym, oczywiście wcześniej były krzyże też ze złota, z kości słoniowej, z drzewa, ale zawsze bez przedstawienia ciała Jezusa.
Pokażę zbliżenie, bo to jest bardzo ładna, zobaczmy twarz Jezusa, która jest, Jezus żywy na krzyżu. Tu nie ma, nie ma cierpienia, nie ma, no ale jest zawarte, jest, to jest krzyż jako obraz zbawienia, odkupienia.
Tam jest napis u góry nawet.
Tak, i to jest tak samo, gdybyśmy mieli zbliżenie, to by było to samo Jezus Nazarenus, tu chyba nawet tak jest, Jezus Nazarenus Rex i na dole Judeorum, czyli król żydowski.
Mhm. Tak, tak.
To jest, zawsze były oczywiście na zachodzie po łacinie. Tak trochę dla przeciwstawienia, na północy Francji, prawie na granicy z Niemcami jest takie miasteczko Wissembourg. Tam były przepiękne witraże z jedenastego wieku i niestety jak wybuchła rewolucja, to zniszczono wszystko. To jest dosłownie, ale zachował się część witrażu z jedenastego wieku i tak gdzieś przypadkowo, w dodatku był ukryty w jakimś składzie, odnaleziony przypadkowo pod koniec dwudziestego wieku, ale, to jest, ale twarz, znaczy te oczy duże Jezusa i no to jest twarz, którą można kontemplować, patrzeć, modlić się. To są e, oczywiście krzyż, na którym jest cierpienie przedstawione, też przed nim modlimy się i też dziękujemy Panu Jezusowi za Jego wielką miłość i to, co zrobił na krzyżu, ale też te twarze, które one jeszcze jak były na witraż, który jest oświetlony z zewnątrz, to wtedy jest niesamowicie, niesamowicie. On eksponowany jest w Muzeum w Wissembourgu. Dobrze. To jest e, słynna kaplica Skrobenich, e, Padwa i Giotto.
Mhm.
E, słynny, słynna to jest e, trzy, trzy, początek trzynastego wieku. Jezus wprawdzie jest głowa schylona, spuszczona, martwa, tak jak człowiek po śmierci, ale, ale jeszcze to jest otoczony aniołami. To jest krzyż, tak jak w pierwszych wiekach był krzyż chwalebny. To jest tutaj przedstawienie, e, przedstawienie e, ukrzyżowania, które jest, no, prowadzi do chwały, do zmartwychwstania. Oczywiście jest Maria Święta, Ma-, Maria Magdalena, która opłakuje i tu są, e, dobrze.
To jest to samo, tak? Dobrze. I w trzynastym wieku, w czternastym, bo jest teraz trochę, powstaje takie bogactwo krzyży różnych nurtów. Jeden to jest taki Crucifixus dolorosus. On tutaj jest słabo widoczny, ale on jest, jest dosyć powszechny. W Polsce jest kilka takich krzyży, ale też w Niemczech szczególnie dużo, ale w Italii też. Mianowicie nie jest taki krzyż, to przypomniało mi się teraz, jak uczyłem kiedyś, kiedyś jak się uczyło w, przy kościele, w salkach dzieciaków, no to ja uczyłem, był taki dzień jeden, kiedy na wyjeździe, to uczyłem tak przedszkole, osiem klas, jeszcze wieczorem, bo to było pod Warszawą, ci, którzy przychodzili ze szkoły średnich, to jeszcze o dwudziestej. Czyli, czyli to było tyle godzin, ale człowiek wtedy miał siłę. Ale pamiętam, przygotowałem takie chyba druga klasa, czy pierwsza klasa, a może przedszkole nawet, a przedszkole nie, tak. No uczyłem znaku krzyża dzieci. No, trzeba się nauczyć tak odwrotnie, żeby dzieci, dzieci patrzą i tak dalej. Ale na drugi dzień pamiętam tę dziewczynkę Martę. Marta, zrób znak krzyża. Ona wstała, <laughs> znak krzyża. Tak. Ale tu jest krzyż, był przedstawiany jako krzyż, krucyfiks widlasty. To znaczy, to jest takie suche drzewo, nieraz sękate, które nie ma żadnego życia w tym drzewie, które jest, ciało Jezusa jest, jest poszarpane, poranione, same rany. To jest akurat z Kościoła Bożego Ciała we Wrocławiu, ale obecnie w muzeum we Wrocławiu. I ten motyw też był pod koniec średniowiecza dosyć popularny. Czyli, czyli Chrystus cierpiący, oczywiście eksponowanie cierpienia. To eksponowanie cierpienia będzie, no modne brzydkie słowo, ale będzie występować w ikonografii i przez cały renesans i w baroku trochę w innej formie. I wreszcie też bardzo ciekawy krzyż mistyczny. To znaczy tutaj też właściwie krzyża nie widać, to jest drzewo. Chrystus na drzewie, a tamten krzyż miał symbolizować drzewo poznania dobra i zła rajskie, które przyniosło to uschnięcie życia, wyschnięcie życia. I oczywiście też jest, to jest nawiązanie bezwzględnie do, do drzewa rajskiego i, i tu jest taka teologia też jakby no, pokazany Boży plan zbawienia, ale upadku też człowieka. A tutaj krucyfiks mistyczny, to znaczy jest drzewo życia, Drzewo życia akurat za mało tutaj wyeksponowałem, bo jest późne średniowiecze, jest to drzewo życia też długo obecne, ale tutaj są na tych gałęz, na tych gałązkach są przedstawieni prorocy i ci, którzy zapowiadali w Starym Testamencie. Chyba z Nowego Testamentu nie, ale jest drzewo życia. Krzyż jako drzewo życia. Jest